Nazywam się Tymoteusz Franiczek, jestem instalatorem. Od dziesięciu lat prowadzę działalność pod nazwą SMARTIS Serwis. Zajmuję się głównie obsługą informatyczną, sieciami komputerowymi, alarmami, monitoringami, domofonami również troszkę. Zawsze podobały się mi komputery i generalnie chciałem być blisko tego, tak? Człowiek próbował, gdzieś tam coś dostał, gdzieś spróbował podłączyć. Zaczynało się tam gdzieś od małych, gdzieś tam modernizację małych systemów. Jak byłem gotowy na więcej, to robiłem więcej, nie? To było tak naturalne. No, najtrudniejsze chyba są instalacje te, które nie działają i ci klienci, którzy nie są do końca zadowoleni, tak, z efektu ostatecznego. Technologia nie zawsze jednak działa tak, jak chcesz. Najfajniejsze w byciu instalatorem jest zadowolenie klienta, fajni klienci, no i faktury, nie? Satysfakcję i taki przyrost pozytywnych emocji, kiedy faktycznie masz jakiś większy projekt, większą robotę i ostatecznie wszystko zagra tak, jak chcesz, nie? W szczególności jak musisz pomieszać kilka systemów, tu alarmówkę, tu trochę masz wiele czynników, które mogą pójść nie tak. I to ostatecznie tak robisz, ten, włączasz ten ostateczny guziczek i tak pyk, działa. <laughs>